Dzisiaj przed nami wielomiany. Oczywiście wielomiany zapisujemy wx, czytamy w od x. No i teraz wielomian to może być na przykład x kwadrat minus cztery lub wielomianem też możemy dać sobie x na przykład do potęgi piątej, odjąć dwa x do czwartej, dodać trzy x do trzeciej, dodać na przykład jeden, tak? Czyli to też jest wielomian. Jaki będzie stopień tego wielomianu? Podajemy najwyższy, czyli pięć i zawsze porządkujemy malejąco, tak? Czyli tu mamy piątkę i lecimy aż do wyrazu wolnego. To będzie wyraz wolny. Wyraz wolny przyda nam się do dzielenia, szukania dzielników całego wielomianu. No i teraz, jeżeli my mamy wielomiany, my możemy obliczać pierwiastek wielomianu, czyli jeżeli mamy zadanie, na przykład podaj pierwiastki wielomianu, to jak to rozwiązać? Zaczynamy od tego, żeby zawsze doprowadzić do postaci, gdzie mamy albo liczbę razy nawias, albo same nawiasy. I spróbujmy już z gotową wersją z nawiasami. W jednym nawiasie będzie x kwadrat minus cztery, w kolejnym damy sobie x kwadrat dodać dziewięć, tu jeszcze wrzućmy x. Następny to będzie x kwadrat odjąć cztery x, dodać dziesięć i na razie zostawmy tyle. Jeżeli chcemy podać pierwiastki wielomianu i mamy właśnie tak jak tutaj nawias razy nawias, bądź x razy nawias, x kwadrat razy nawias, liczba razy nawias, wszystko my przyrównujemy sobie do zera, tak? Czyli to jest równe zero, to jest równe zero, to i to. No i rozwiązujemy po prostu każdy nawias oddzielnie. Więc spróbujmy. X kwadrat minus cztery równa się zero. Tutaj nie trzeba liczyć delty, no bo nie ma tego członu bx, więc przerzucasz na drugą stronę. I pamiętaj, x kwadrat zawsze nam da dwa wyniki, czyli x jest równy dwa lub x jest równy minus dwa. Mamy już dwa miejsca zerowe, idziemy dalej. X kwadrat dodać dziewięć równa się zero, czyli x kwadrat równa się minus dziewięć. I tutaj, czy znajdzie się liczba, która podniesiona do kwadratu da liczbę ujemną? Oczywiście nie, czyli piszemy sprzeczność, stąd nie będziemy mieć żadnego wyniku. No i dalej x jest równe zero. No i teraz musimy policzyć deltę. Pamiętamy delta, czyli b kwadrat, czyli u nas szesnaście, odjąć cztery razy, no i tutaj mamy dziesięć razy jeden. Jak policzymy deltę, mamy szesnaście odjąć czterdzieści, nawet nie musimy tutaj pisać wyniku, widzimy, że delta jest mniejsza od zera. Co to oznacza? Jeżeli delta jest mniejsza od zera, to tak naprawdę, jeżeli tutaj mamy x kwadrat, czyli a jest dodatnie, to nasza funkcja jest zawieszona gdzieś tutaj w przestrzeni. Więc brak pierwiastków.
I tutaj, mimo tego, że mamy taki długi zapis, tylko mamy trzy wyniki. jeden, dwa, trzy. Oczywiście możemy sobie tutaj dopisać indeksy, żeby ponumerować nasze rozwiązania i od razu widzimy, że mamy tylko trzy pierwiastki. Dziękuję, koniecznie zostaw subskrypcję.